Przygotowując materiały instruktażowe w O B S Studio, warto pozbyć się tła wokół swojej postaci, aby nie zasłaniać omawianego interfejsu. Rozwiązaniem może być green screen lub oprogramowanie Nvidia Broadcast. W obu tych przypadkach wymagane jest jednak dobre oświetlenie. Warto zatem rozważyć umieszczenie swojej postaci w kółku lub innym kształcie. To rozwiąże nasze problemy i uatrakcyjni przekaz. Najpierw w dowolnym programie graficznym utworzymy odpowiednią maskę. Ja w tym celu skorzystam z Painta. Wybieram plik, właściwości obrazu. Tu podaję szerokość i wysokość, ale tak, aby obraz miał proporcję szesnaście na dziewięć. Teraz wybieram kolor, pierwszy kolor czarny i wypełnienie czarne. Następnie kolor biały, kółko, wypełnienie pełne. Przytrzymuję Shift i rysuję kółko. Wielkość i umiejscowienie kółka należy dobrać metodą prób i błędów, tak aby odpowiadały kadrowi, jaki zaplanowaliśmy. Jest gotowe. Zapisuję. Zapisz jako obraz P N G. Maska. W O B S Studio przygotowałem już dwie sceny. Filmowanie pulpitu i kamerę. Na źródle obrazu, czyli na naszej kamerze, klikam prawym i wybieram filtry. Teraz tutaj plusik, maskowanie, nakładanie obrazu. Mogę zostawić taką nazwę. OK. Przeglądam, szukając naszej maski. Plik maska, otwórz, zamknij. Już nałożone jest kółko na obraz z kamery. Teraz możemy zmniejszyć rozmiar, ustawić w odpowiednim miejscu, ale najważniejsze to skopiowanie tego źródła i wklejenie na pulpit. I tutaj możemy sobie wybrać odpowiednie miejsce i rozmiar. Tak. No i oczywiście zablokować. Całość możemy jeszcze upiększyć, dodając kolejne źródło, źródło obraz.
Przeglądamy. I tutaj mam gotowe kółka bez środków, czyli są to pliki P N G. Część narysowałem sam, część znalazłem w internecie. Wybieram taki obraz, otwórz, OK. I próbuję go nałożyć na obraz z kamery z wciśniętym kontrolem. Oczywiście wymaga to kilku prób. Powiedzmy, że jest dobrze. Po wstawieniu grafiki możemy kamerę odblokować, całość zaznaczyć, kliknąć prawym, wybrać grupuj wybrane elementy i teraz całą grupę możemy razem przenosić w dowolne miejsce w zależności jak odpowiada to nam w trakcie filmowania. I to tyle.